Zastanawialiście się na pewno, dlaczego tak się dzieje, że po wybudowaniu nowej drogi przez miasto za wiele milionów złotych, kilka, kilkanaście, czasami kilkadziesiąt milionów złotych kosztuje taka przebudowa drogi, kilka miesięcy po odebraniu <clears throat> nagle wchodzi jakaś wykonaw-, jakiś wchodzi wykonawca i robi przyłącze, rozwala tą nową nawierzchnię, robi przyłącze, nie wiem, kanalizacji, energetyczne, jakiekolwiek przyłącze. Dlaczego tak się dzieje? Dzieje się to dlatego, <clears throat> że inwestor, czyli miasto, nie chce wykonywać i nie chce płacić za zrobienie y, y, krótkich odcinków przyłączy poza istniejącą jezdnię. To jest bardzo malutki koszt. Podrożyłby tą inwestycję o kilka procent, jeden, dwa, trzy procent, spowodowałoby, że można już w trakcie przebudowy wyprowadzić wszystkie przyłącza do wszystkich niezabudowanych czy zabudowanych, niezabudowanych działek. Można byłoby wypuścić przyłącza poza jezdnię i, i przebudować drogę. I po takiej przebudowie już nie trzeba naruszać nawierzchni, nie trzeba naruszać jezdni. A nasz miłościwie ustępujący Zarząd Inwestycji Miejskich nie chciał, jak ja proponowałem takie rozwiązanie, żebyśmy już zaprojektowali, w przyszłości wykonawca wybudował wszystkie przyłącza, gdzie w przyszłości uchroniłoby to całą jezdnię i konstrukcję przed, przed niszczeniem, przed rozwalaniem. Ale, inwest- ale Zarząd Inwestycji czegoś takiego nie chciał robić. No i stąd się niestety biorą łatanie, łaty na nowo wybudowanej jezdni. To są tylko i wyłącznie to są tylko i wyłącznie wytyczne Zarządu Inwestycji Miejskich, niestety.